Pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże, pokój i dobro, zapraszam. Mam nadzieję, że słychać było Franciszka i słychać też także mnie. Zachęcam do udostępnienia naszej modlitwy. Rozpoczynamy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, o nowe powołanie, o wytrwanie dla powołanych. Zachęcam do udostępnienia, do napisania skąd jesteście, hashtag miejscowość, hashtag imię i rozpoczynamy naszą modlitwę. O dar nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza, beatyfikacji w intencji Bractwa Słowa Bożego. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Za nasze rodziny, o pokój na świecie, pokój w naszej ojczyźnie, na Ukrainie. Szczególnie polecajmy naszych rolników. Módlmy się za parafię, skąd pochodzimy, z Koszarawy Bystrej, z każdej parafii, skąd jesteście, napiszcie.
I modlimy się za naszą babcię Izoldę.
I babcia Marysia też możemy się modlić
I za dziadka Kumpla i dziadka Andrzeja.
za dziadka Kumpla i dziadka Andrzeja
I wszystkich.
i za wszystkich, którzy potrzebują naszej modlitwy. Prośmy za Ojca Świętego Franciszka, módlmy się za naszą prowincję zakonną, módlmy się o wytrwanie dla powołanych. Prośmy w waszych intencjach. Za wszystkie małżeństwa, które przeżywają różnego rodzaju kryzysy, także w naszej parafii, za uzależnionych od alkoholu, w intencji księdza Teodora i całej teobańkologii, w intencji Fundacji Dom Nazaretański, w intencjach te, które nosimy, aby dobry Bóg raczył je wysłuchać. I w waszych intencjach, których piszecie, napiszcie, abyśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości osób. Napiszcie intencje i rozpoczynamy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji kobiet czwartą dziesiątkę ofiarujmy jutro ich święto na wzór Maryi, żeby zawsze wzrastały.
Ojcze Przedwieczny,
ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata,
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnią dziesiątkę ofiarujmy w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam.
Tobie. Ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Kto po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. Oczywiście napiszcie komentarz, skąd jesteście. Bardzo Wam dziękuję. Podajcie dalej ten kanał. Rozwijajmy się razem. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen. Modlił się razem z nami mama Franka, tata Franka i Antek gdzieś daleko w przestrzeni, a przez zabawę też możemy ten.
Franek, który się bawi.
Witam Cię, Dawidzie. Mam nadzieję, że z mamą będzie dobrze. Trzymajcie się Pana Jezusa i może też przez wstawiennictwo świętej Gemmy. Pani Tereso, bardzo się cieszę, że jest Pani razem z nami. Tu się modli na koronce. Modlimy się też za księdza Piotra Pawlukiewicza, ale też i do niego. Pani Ewa Bond chyba po raz pierwszy. Bardzo serdecznie witam. Napiszcie, kto jest po raz pierwszy na koronce do Bożego Miłosierdzia o tej nietypowej porze. Teraz możecie to uczynić. Bardzo się cieszę, że wszyscy jesteśmy. Zastanawiasz się, święta Gemma the best. Może właśnie, Dawidzie, przez Gemmę modlić się o ten dar dla Pani Izo. Bardzo dziękujemy za pozdrowienia dla Franka. Franek się bardzo ucieszył. Mama pokazała Frankowi ten podziękowanie. Więc może też właśnie, Dawidzie, przez wstawiennictwo świętej Gemmy. Zapraszam do Koszarawy Bystrej. 15 marca Droga Krzyżowa. Mamy jeszcze na Beskidach mamy jeszcze kilka wolnych miejsc do tego, żeby się przespać u nas przez weekend. Szczegóły można umówić u mnie. Błogosławieństwo było, więc życzę wszystkim dobrego, błogosławionego czasu. Odpocznijcie nieco. Bardzo dziękuję Pani Ewo, pozdrawiam z Zabrza. Byliśmy teraz 249 osób. Ci, którzy po raz pierwszy weszli, zapraszam Was do modlitwy na koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. Subskrybujcie ten kanał, dajcie kciuk do góry, napiszcie, skąd jesteście. Nawet jak jesteś niewierzący, zawsze możesz wrócić do Chrystusa, do Kościoła, do sakramentów, bo Chrystus działa poprzez sakramenty. To nie jest przypadek, że tu jesteś. Do zobaczenia z Bogiem.